Ten Jerzyniew w kamaszach. Odcinek drugi.
W tej drugiej grupie zgromadzonych elegantów to po pierwsze było jakby zdziebko trzeźwiej. Po drugie, to przejawiał się tam pewnego rodzaju nasz wielki i tylko nam zrozumiały patriotyzm, gdyż taki jeden w marynarce w kratę darł się z wywróconego kosza na śmieci, aby zaraz po powołaniu do armii ponownie iść na Niemca. Głodem brać Berlin i to najlepiej razem z Paryżem tym głodem go brać. No bo i nikt to nie będzie nam tu pierdolił, że najlepsze pierogi to są na placu Pigalle, podawane w knajpie pod kasztanami. A poza tym to Zuzanna jest jego ciotką i ona pierogi to wciąga po trzydzieści sztuk naraz i to nie tylko jesienią je lubi, ale przez cały rok. Tyle, że ze śmietaną, bo po takich ze skwarkami, no to ona ma potem zajebistą zgagę. A wujek Kazik, jej mąż, to swoimi tabletkami na zgagę częstować jej nie chce. No aby na Niemca iść, no to ja jeszcze rozumiałem, ale co mu złego zrobili Francuzy? I po jakiego skurwysyna brać jeszcze głodem Paryż? Skąd tam wzięły się te pierogi? Co ma do tego ciotka Zuzanna i dlaczego wujek Kazik nie częstuje jej tabletkami na zgagę? No tego to jednak nikomu on już nie tłumaczył. Łomot tym dwóm narodom to coś mocno spuścić on chciał. Stał taki pełen dumy na tym koszu na śmieci i prawą ręką wskazywał kierunek do naszego wymarszu. Prawie tak samo był poważny jak taki jeden w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w Rosji, który to na minę cały naród konkretnie wjebał przez tą swoją rewolucję. Czapki mu tylko takiej jesiennej z daszkiem na mózgownicy brakowało i jakiejś tam chorągwi w łapach. Nie poparto jednak tej jego propozycji, a i euforii co do tych jego podbojów to i też jakoś nie było. Za to już po chwili pojawiła się całkiem nowa i jakże odmienna geograficznie i militarnie opcja, albowiem taki jeden rudy drągal pogonił na kopach tego w marynarce z kosza, no i sam przejął nad zgromadzonymi inicjatywę. Zaczął wydzierać się na cały ryj, że pies to tam jebał Niemców, srał na Francuzów, szczał na Japończyków, a szczekał na komorników. Nam bowiem wszystkim, no to trzeba iść nie na jakiś tam pierdolony zachód, a na wschód maszerować nam wszystkim trzeba. Oświadczył, że jego poprzednik w marynarce to jest aligator polityczny, a na bank to on jest piąta kolumna i do tego to ta piąta kolumna nie jest tu nikomu potrzebna, a tylko ferment w narodzie czyni.
Tu się z nim zgadzałem w zupełności. W kościele u nas kolumny cztery już były, a miejsca na piątą kolumnę, no to za skurwysyna tam już nie było. Gdzie ten w marynarce trzymał tą piątą kolumnę, skąd on ją miał, no tego nie mówił. Patrząc jednak na jego ryja, no to na bank tą kolumnę komuś podpierdolił. Bardzo szybko ten od tej całej piątej kolumny musiał się ewakuować na bezpieczną odległość, bo kilku dryblasów w elegancko umytych gumofilcach chciało mu tak profilaktycznie w pierdol spuścić. I stała ta piąta kolumna za tą zażyganą budą wartownika i już nie kozaczył, a tylko w samotności wszystkiemu się przysłuchiwał. Według Rudego to na Moskwę znaczy się iść trzeba i wreszcie skopać raz na zawsze ruskim dupę, a potem, a potem to gonić skurwielów na bosaka gołych po torach kolejowych aż do samego Władywostoku. Tam niech wycinają i śliwki węgierki w sadach, budują sobie z nich tratwy i niech spierdalają na Alaskę. A jak będą głodne, no to żreć te śliwki po drodze mogą i srać sobie na rzadko, jak to po śliwkach, w jakąś tam cieśninę Beringa czy innego tam Geringa. Bo za Katyń to wszystko, za gułagi, za zsyłki, za rozbiory, no i za kulawą kobyłę jego dziadka, którą to czerwonoarmisty podpierdolili jemu podczas wyzwalania Polski i to razem z pierzyną i emaliowanym na biało holenderskim nocnikiem jego babki. No i nie powiem, ale ta opcja to już bardziej przypadła zgromadzonym do gustu niż ta cała berlińsko-paryska operacja jego poprzednika. Ja osobiście też byłem gotów ją poprzeć. No nie było to tak, aby to już i teraz miał nastąpić ten cały wymarsz na tą Moskwę, ale... No naród bitewnego pierdolca to już chwytał należycie, bo pojawiły się też propozycje, aby ruski czołg, co to jako pomnik w mieście stał, no to raz, dwa, albo i jeszcze szybciej z tego co komu w parku zjebać, potem do góry kołami wywrócić, co by on narodu tą swoją czerwoną gwiazdą więcej już nie wkurwiał. Jeden taki kurdupel w żółtym krawacie, sięgającym mu aż za jaja, to darł się, aby Rudego to na generała od razu awansować, a po zdobyciu Moskwy to marszałkiem go zrobić. Może nawet i koronnym marszałkiem, o ile się jakoś tam koronę na tym Kremlu dla niego znajdzie. No bo Rudy, co jak co, to łeb miał taki, jak takie małe kółko od parowozu. Dlaczego jednak kilku kolesi zaczęło Rudemu śpiewać sto lat, no tego to ja już nie kumałem. No i zdziebko to się młyn tam zrobił. Powiedzmy, że leciutkie militarne zamieszanie też się zrobiło. Jako że czasy były takie, że o Katyniu, zsyłkach, gułagach i Rosjanach to prawdy za bardzo mówić nie było wolno, to... No to wybiegło za tej wojskowej bramy czterech wojennych z takimi białymi otokami na czapach, z milicyjnymi pałami w łapach i było to W S W, czyli to coś takiego było, jak obecnie są u nas żandarmy. No i skoczyli oni Rudemu na garba i momentalnie go zawinęli za bramę.
Koleś Rudego, który to chciał go na generała, a potem na marszałka awansować, próbował go jeszcze odbić z tej niewoli, ale... No dwie pały na garba, jakie od nich ekspresowo dostał, zniechęciły jego, no i resztę towarzystwa do odbijania Rudego z rąk W S W, czy też ewentualnego podjęcia szturmu na jednostkę wojskową. Tym bardziej, że z koszar to zaczęli wybiegać inne mundurowe i patrzeć na ten cały bajzel pod bramą. No i coś oni spod łba patrzyli, a i na zadowolonych to oni nie wyglądali. Za to bardzo dobrze wyglądał kulawy kapitan, który wyszedł z W K U i wydarł ryja, że jeszcze kurwa chwila, nas wszystkich to zaraz zapuszkują, potem spuszczą nam gratisowy wpierdol, jak nie przestaniemy tu drzeć ryja i robić bydło. No troszkę jakby się porządek zrobił. No ale tak troszkę. Stała ta cała chmara narodu, mrucząc coś nerwowo pod nosem i oczekując jednak na otwarcie tego całego burdelu komisją wojskową zwanego. I co się wtedy okazało? No co? A wyszło na to, że z tej naszej całej ekipy to jesienno-poborowe wyróżnienie dopadło jednak nie tylko mnie. I nie tylko ja byłem wybrańcem narodu. Ale wyróżnienie to dopadło i Krzysia Cabałkę, takiego koleżkę dochodzącego czasami z sąsiedniej dzielnicy do naszej osiedlowej ekipy. Gościu był zawsze mile u nas widziany, bo jak przychodził, to zawsze z flaszką lub z pomysłem, jak i gdzie ją zorganizować. I to właśnie on ostro podjeżdżał swoją W S-ką pod to całe wojenne biuro. A że jak zwykle hamulce zdziebko mu szwankowały, no to zarzuciło mu dupę kilka razy. To w lewo, to w prawo, po czym odbił się od krawężnika, no i aby nie przejechać temu wiszącemu z ławki łbem do dołu po łapach, no to musiał przypierdolić tym swoim żelaznym rumakiem w tą zażyganą budę wartownika. Czym spowodował, że ten cały aligator w marynarce to błyskawicznie znalazł się na szczycie ogrodzenia. No Krzysio nie miał innego wyjścia. Gdzieś przecież wyhamować to musiał. Otrzepał portki, rzucił parę kurw, po czym oparł łezkę o płot, rzucając w stronę kilku mocno zainteresowanych stanem technicznym jego maszyny głośne: a chuj tam z nią, nie ma na co patrzeć.